Sposobność jednocząca wszystkich mieszkańców bez względu na miejsce pracy lub też nie, na zasobność materialną. Myślę, że to ważne, żeby w sercu miasta w przededniu tak wyjątkowych świąt, jakie są święta Bożego Narodzenia, integrować mieszkańców wokół czegoś, co jest piękne, czegoś, co daje nadzieję i wiarę. I myślę, że takim miastem powinniśmy pozostawać, bo mimo wielu przeciwności losu, różnych doświadczeń, szczególnie gospodarczych, które negatywnym skutkiem odbiły się na naszej wspólnocie samorządowej, to jednak pokazujemy, że potrafimy się jednoczyć, czy w obliczu świąt, czy w obliczu różnych katastrof, klęsk żywiołowych, jak choćby powódź 2010 roku, czy obfita ulewa 2011 roku. Warto. Myślę, generalnie jako Polacy mamy taką niestety cechę charakteru, w której to zbyt często narzekamy, a tak naprawdę jak patrzymy przez dzieje, przez lata historii naszej, nigdy nas jakoś specjalnie los nie rozpieszcza, a potrafiliśmy właśnie jednocząc się w obliczu wielu wyzwań, wielu spraw, potrafiliśmy te wszystkie trudne momenty przezwyciężać.
No przede wszystkim dużo życzliwości. To przede wszystkim, dlatego że to spotkanie ma na celu wspólne spotkanie w takiej atmosferze przedświątecznej, a jest ono skierowane szczególnie do tych, którzy tutaj chcą być, bo to wcale nie znaczy, że muszą być to osoby biedne. Są to osoby, które są osobami potrzebującymi spotkania i takie wszystkie osoby zapraszamy. Natomiast co zostało przygotowane do jedzenia? No to tradycyjne potrawy wigilijne, bo nie zabraknie tutaj specjalnego barszczu z grzybami. W tym roku poszliśmy w biały kolor, w ubiegłym roku był barszcz czerwony, w tym roku jest barszcz biały, oczywiście będzie karp, jest ryba po grecku, są kluski z makiem, są owoce. No i oczywiście podstawowy pokarm, jaki jest, najważniejszy, to biały opłatek, symbol pokarmu i symbol miłości.
Moim zdaniem jest to bardzo, bardzo dobry pomysł, gdyż wszyscy ludzie, którzy są samotni czy nie mają żadnego towarzystwa na święta, mogą przyjść tutaj i razem ze wszystkimi się bawić, śpiewać, jeść, no i podzielić się opłatkiem, co dla niektórych jest to najważniejszą czynnością podczas Wigilii i myślę, że to jest cała inicjatywa tego. Tak, to jest bardzo ważne, bo człowiek jest stworzony do życia w grupach, w osadach i dzięki takim spotkaniom jest to możliwe nawet dla tych osób najbiedniejszych, gdzie każdemu jest przyjemnie, jak się z kimś podzieli opłatkiem, przywita się z kimśkolwiek. No, jest to przyjemne i przydatne tutaj w Tarnobrzegu.